Nie no, ta gierka to jest jakaś broken, I think. Guys. Dobra, idziemy. Różowy, brązowy. Dobra, idę ze starym Poli, chociaż ostatnio mnie zabił. To mam nadzieję, że przynajmniej w tej grze będziemy ziomkami. Nie obchodzi mnie ten reaktor Meltdown. Jest na drugim końcu świata, mam go w dupie. Mogą sobie tak wygrać. Okej, dobra. Był to też chyba trąba. Z tego co... Dobra. Jacob, kurde, co mi tak długo to zajmuje? Dobra, lecimy dalej. Ja się cofnę. Kamera, ja się cofnę, żeby zobaczyć, czy nie ma ciała, bo czasami... Jacob się cofnął? Czy będzie frag gdzieś tutaj? Zamknął. Chciał mnie przed czymś uchronić. Jacob! Nie no, nie wiadomo. No i co, ja se czekam teraz tutaj. Ktoś mnie widział na kam... Hmm. Freeze ze starym Poli. Kurde, Freeze ze starym Poli to są fajne ziomki. Ja się boję, ja się boję Jacoba. Możliwe, że jest drugim razem impostorem? Nie, no raczej nie. Siema Brysia.
Dobra. <laughs> Kiślu, dzięki.
Co?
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 Kiślu zabił.
Przepraszam?
Ale co? I gdzie?
No, zabił ciało, no. Zabił, znaczy właśnie.
Jak zabił ciało?
Zabił ciało!
Karol, nieprawda.
Ciało Nie żywe.
Karol! Karol, co ty gadasz?
Dobra, no to Jezus. E, siedziałem w adminie, patrzyłem, gdzie może być frag i frag mógł według tego, co było być w adminie, być tylko po prawej, więc pobiegłem szybko na dół, wyszedłem z admina, min minąłem dokładnie w drzwiach Kiśla i za nim e, sekundę <laughs> to leży ciało.
Ale gdzie? Gdzie było ciało?
Pod kąsami.
prawej.
Pod komsami? Tam też, tam też, Tam też Jacob mógł być, tam też Jacob mógł być, bo ja wszedłem do kafeterii.
Nad kąsami, nad kąsami. szans, No, Kiślu by to zobaczył, stary.
mnie, Jezu, patec, tam mnie mijał Freeze.
Karol.
Kiślu, jak ja się nim minąłem, to on widział ciało, bo ja się z nim minąłem i zobaczyłem ciało, więc on widział ciało.
Okej, okej, okej.
No widziałem.
Karol, ja coś
Ufamy Karolowi? U, ufamy Karolowi, czy nie?
Nie, nie, Ja chcę jeszcze moją wersję wysłuchajcie.
Tak, daj
Bo całą grę, jak gdyby yy, praktycznie widział mnie Michael, Trąba
Ja.
Tak, tak, ja widziałem
widział elektryku.
Ja też. Na dole mapy.
Eee, Dolewałem sobie teraz paliwko i obiegałem dookoła yy, tą całą
Mógł mnie zabić.
A, nie byłeś w ogóle
wyspę, żeby
Ej, to koło paliwka widziałam też Jay Dąbrowskiego.
Nie?
A, on nie żyje, dobra.
Ale no gdzieś Jay pobiegł, ja nie wiem, gdzie on pobiegł, gdzie ty go znalazłeś?
Okej. Sorry.
Dobra, nie wiem, to jest jakieś yy, strata czasu.
A gdzie jest ciało, Gdzie jest ciało?
Kurczę, bele teraz, teraz?
Nad kąsami, nad kąsami.
Nad kąsami.
Dodaję ten Instastory, żebyście wpadali.
Nie wiem, po prawej stronie był Jacob i Kiślu, mi się zdaje.
Kolejne osoby, które chcą.
Nie no, jestem tak clear, Karigoda.
Jezu!
Był ten reaktor, pobiegłem
Jacob był też, nie?
To jest
sobie na
Ale chyba jest clear.
Michael, ratuj.
Pateckiego mogłem zabić jak chciałem w tych nawigacjach.
Ale Kiślu, Kiślu, Kiślu?
No, no.
To co, to Kiślu?
Nie wiem, Ja,
Zapytajmy się zmarłego.
Jak nie Kiślu, to jest Freeze.
ja jestem-
A Kiślu, Kiślu jest czerwony nick czy nie ma, powiedz nam?
U mnie?
Jest, jest. no, Kiślu.
Nie, ja mam taki normalny i mam ptaszka i krzyżyk.
Ptaszka?
Ja nie wiem, bo to mógł być self-report też, nie?
Daj na siebie i naciśnij ptaszka, na siebie naciśnij i ptaszka daj.
Na siebie ptaszka.
Bo jak gdyby ja też robiłem taski.
Dobra, to co robimy?
No to jest na sto procent Kiślu!
Zaznacz. Kiślu, kliknij na siebie i zaznacz, że nie jesteś impostorem, ptaszek.
Ale no to no.
Ale zaufam chyba Karolowi.
Ja skipuję, bo
Ojej.
Dawaj, Karol.
Karolowi nie mogę ufać, bo ciągle na mnie głosował, kiedy ja nie byłam.
Karol!
Chyba wiem, że to...
Kurde, Kisiu, tak krzyknąłeś, że mi wyciszyło.
Ale że Mamiko zaskipowała i Mamiko jest drugim? Ojej, oj.
No, dlaczego zaskipowałam? Bo jak
Ojej.
Za mną był?
mogę ufać Karolowi, który na mnie cały czas cisnął?
Mhm, mhm.
No tak.
Ludzie się zbierają.
Cisza! O, uspokoiłem tych. Okej, dobra. Jest gitara. Ej, czemu ja się wwijam jak ten? Dobra, idziemy tam. Nie, dobra, tam będzie frag. Tam jest, tam jest morderstwo. I, aj, tam, tam wyjdzie. Górą wyjdzie albo medbayem.
Co za dzban nacisnął.
O kurde, Karigoda nacisnął i zdedał.
Ale jaja! Ale jaja! Nie wiem, czy mogę mówić teraz.
Dobra, no to...
Nie
Ja nie mam Karigody
Nie
no, mówisz.
zdedanego.
może, nie może.
Ja mam laga, ja mam laga.
Już nie mogę, dobra, ja nic nie mówię.
Ale co się stało?
Dobra. W takim razie na pewno nie zabił Jacob, bo Jacob chyba możesz potwierdzić, że byliśmy w, w elektryku. W każdym razie Karigoda w tym samym czasie, kiedy go ktoś...
Okej, ale ktoś, kurde, zrobił, zamknął te... Zamknął te, te, wiecie, drzwi, to znaczy ktoś doświadczony, co?
Poczekajcie, bo ja, poczekajcie, bo ja mniej więcej wiem, w którą stronę poszli ludzie, zobaczymy, czy się zgadzają paf, pa, ich paf, pafy. Murcik, jak, jak ty szłaś?
Ja szłam na prawo, byłam z trąbą w O dwa i teraz poszłam do nawigacji, zrobiłam misję, on też wbiegł do nawigacji i wybiegłam z nawigacji i się skończyło.
Ja potwierdzam, my się kryjemy z Murcix, myślę, że ani ja, ani...
Ja też potwierdzam.
Widzieliście się, cały, cały czas się widzieliście, cały bez przerwy.
Ja ich, ja ich potwierdzam, bo widziałem ich w O dwa, bo biegałem tam.
Można, myślę, że osiemdziesiąt pięć procent czasu się widzieliśmy.
Ale nie, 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 pytanie, czy pod koniec ostatnie pięć sekund się liczą, tylko, tylko ostatnie dziesięć sekund rundy.
Dobra, to... Y, ja byłem w tym, ja byłem w, pomiędzy, no tam storage jest, nie? Storage.
Poczekajcie, poczekaj, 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 poczekaj. Czy kto, pa, Trąba, czy widziałeś przez ostatnie dziesięć sekund rundy Murcix?
Tak.
Jesteś pewien?
Tak.
Widziałem Murcix. Była w O dwa i pobiegła do mnie.
Mini Majka widziałeś też, ostatnie dziesięć sekund rundy.
Mini Majka widziałem przez trzy sekundy i uciekł. Ostatnie pięć sekund Mini Majka nie widziałem. Uciekł do góry. Tak mi się wydaje.
Nie, byłem w O dwa cały czas.
Ja, ja teraz nie widziałam nikogo ostatnie pięć sekund, biegłam dołem i miałam misję
Bo wszedłeś potem gdzieś.
Gdzie byłaś?
w...
Trąba mi się...
No, na dole mapy i miałam iść do, od dołu do góry, do admina i wtedy było to kliknięcie.
Ale ja tam byłem w storage'u, nie widziałem nikogo.
Ale od dołu, nie, ja nie byłam w pomieszczeniu, tylko byłam na korytarzyku na dole i skręciłam właśnie do góry i w tym momencie było stop.
Co? Jak ja
Coś tu jest, coś tu śmierdzi!
No bo ja nie znam, na, ja, ja nie znam nazw po prostu tych.
A...
Wiem, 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 że nie znasz, ale ja byłem chyba w tym, ja byłem w storage'u.
Co myślisz, Jacob?
Ej, Czacior, ja byłem w storage'u? Czacior, ja byłem w storage'u, nie?
Też mi się tak wydaje, no.
Patec jest dla mnie mało podejrzany przez to. Ja nie mogę w ogóle zwołtować.
Dobra, yy, skip.
Przez pierwszą rundę, bo mógł mnie zabić.
Patec, Patec, y, Patec, Mamiko i Mini Mike, ale imo Patec albo...
Dla mnie bardziej Patec i Mamiko, no, no.
Ale co, że ja?
Patec Tak, myślę, że ty, Patec,
Że ja?
Kubuś.
myślę, że ty.
Just chill.
Ty, trąba, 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 trąba tak mówił, trąba tak mówił.
Tak, No, no, to ja, to
Śmieci. Pierdolone. Czy, o Jezus, znowu przeklnąłem, a tak nie powinienem. Nie powinienem, przepraszam, że przeklnąłem.
Nie zgłaszajcie tego ciała, tutaj to czerwone, bo, bo to jest to właśnie jego ciało.
Przepraszam. Nigdy już nie przeklnę. Nigdy już nie przeklnę. Obiecuję. Jeżeli przeklnę, płacę stówkę na pieski. O nie, dobra, ja powinienem się z kimś trzymać, bo teraz będzie, że, że jestem tym, mordercą. Shit, źle z- z- skopciłem sprawę. Skopciłem sprawę. Muszę kogoś złapać, muszę kogoś złapać. Błagam, nie. Okej, bałwan. Kto to? Mamiko? Okej, no to ba Mamiko jest bałwankiem, bo były na mnie oskarżenia. Ej, przecież ja mogłem Mamiko podciągnąć, ty... Mogłem na nią ten bardziej, że ona ten, bo ja jej nie widziałem jej na dole mapy. Przecież pytałem się was, czat, czy byłem w storage'u, kończyłem. A wy co? Wy mi nie podpowiedzieliście. To gramy razem, czy nie gramy razem? A, średnie.
Dobra.
Chyba
Uwaga. Y, z Mini Mike wbiegłem do admina, bo od razu chcę powiedzieć, że chcę skillować Mike'a przynajmniej na tą rundę.
No to już wiemy kto, no to, no to już wiemy kto.
Wiemy, kto jest, wiemy, kto jest, tak?
No to nie, nic nie mówimy i głosujemy, nikt nic nie mówi.
Tak, jest runda
A ja nikogo nie widziałam.
Nie, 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 nikt nic nie, no, ale nikt nic nie mówi, głosujemy po prostu, no.
Tak, jest, jest
Dobra, zobaczymy, czy się uda.
Mamiko.
No dobra, dzięki X-Crystal X dwanaście, że pisałaś.
Na mnie, Mamiko!
<laughs> Murcik za Majka dała.
Dlaczego?
Myślałam, że na Majka mamy głosować.
Nie, Mike, Trąb, y, Freeze nie, Freeze nie, Freeze ogarnia za bardzo.
No Mamiko, wyleciałem.
Freeze ogarnia za bardzo, on jest taki...
Ja pieprzę, Mamiko, coś tu odwaliła za akcję.
Ej. Co odwaliłam?
Wyskoczyła z wenta i zaczyna jeszcze fejkować taska. Ja biegnę od razu.
A.
Ale zabiła cię, patrz, udało jej
W ogóle wiesz co, ja
Ale no w ostatniej sekundzie mnie zabiła.
Ja przypadkiem w ogóle wchodzę do, wyszłam do tego wenta, więc to był mój błąd.